Mamy dzisiaj 8 marca i jest to data wyjątkowa z dwóch powodów. Po pierwsze, mamy oczywiście Dzień Kobiet, no a po drugie, tak mniej oczywiście, to właśnie dzisiaj Endorfy do swojej oferty wprowadziło nowe urządzenie, które powoli kompletuje nam rodzinę modelu Thock. Aktualnie na rynku mamy bowiem już dostępnego Thocka Compact w rozmiarze 60%, Thocka TKL w rozmiarze 80%, no i właśnie dzisiaj do tej wesołej rodzinki dołącza kompletnie nowe urządzenie, czyli Thock 75%, będący takim złotym środkiem pomiędzy kompaktowością 60 i funkcjonalnością TKL-ki. Co ma nam do zaoferowania i przede wszystkim czy jest warta Waszej uwagi? Tego dowiecie się w tym materiale, więc oglądajcie go do końca. Choć z początku nowość od Endorfy wzbudzała u mnie wrażenia trochę odgrzewanego kotleta, który jako jedyną nowością może szczycić się bardziej kompaktowym rozmiarem, tak wystarczyło na szybko rzucić okiem na jej karton, by zmienić zdanie. Możemy dowiedzieć się stąd bowiem, że Thock 75% oprócz niewielkiej konstrukcji oferuje również możliwość pracy w trybie bezprzewodowym, hotswapa czy też potencjometr do zmiany głośności multimediów, a to wszystko w cenie 370 zł, więc od razu robi się ciekawiej. Za tę cenę w zestawie spodziewać się możemy rzecz jasna samego urządzenia, a oprócz niego też 180 cm przewodu USB-C w oplocie, przyrządu do wyciągania przełączników, instrukcji obsługi, keycap pullera oraz miniaturowego odbiornika do pracy bezprzewodowej. Z tym, że tych dwóch ostatnich elementów nie znajdziemy bezpośrednio w samym kartonie, a od spodu klawiatury w specjalnie przeznaczonym do tego zagłębieniu, dzięki czemu zawsze możemy mieć je pod ręką i też zdecydowanie spada szansa, że gdzieś się nam zgubią. W kontekście jakości wykonania Thock 75% absolutnie nie odstaje nawet od droższej konkurencji i już przy pierwszej styczności dostarcza bardzo pozytywnych odczuć. Metalowy front zapewnia klawiaturze całkowitą sztywność i poniekąd dokłada też swoją cegiełkę do sporej wagi, wynoszącej 785 gramów. Obudowa nie pracuje nawet przy mocnym nacisku, a i w kwestii jej spasowania nie ma się do czego przyczepić. Przyczepić mogłaby się tutaj natomiast podkładka pod nadgarstki, co ewidentnie sugeruje nam ścięty front z wytłoczonym po lewej stronie logo producenta, no ale niestety finalnie na takie akcesorium w zestawie nie natrafimy. Mimo wszystko wierzę, że w niedalekiej przyszłości się to zmieni i Endorfy wprowadzi je do swojej oferty, no bo sporej liczbie użytkowników, w tym też i mnie, zdecydowanie by się ono przydało. Jako że wygląd i to, czy komuś się ta klawiatura podoba, czy też nie, to oczywiście kwestia preferencji, nie chciałem się tutaj nad nim jakoś przesadnie pochylać. Niemniej jednak wspomnieć muszę, że mi osobiście design przypadł do gustu i tak naprawdę jego jedynym mankamentem Są dla mnie klawisze float key, a więc nie zabudowane w żaden sposób dookoła, co na tle grafitowo-szarego plate'a burzy trochę estetykę całej konstrukcji. Co prawda, gdy na urządzenie patrzymy z góry, nie rzuca się to tak bardzo w oczy, ale wiem, że znajdą się tacy, których będzie i tak to drażnić. Poza tym reszta jest bardzo estetyczna, czcionka na klawiszach pozbawiona jest gamingowych naleciałości, no a same nasadki wykonano z wytrzymałego, podwójnie tłoczonego PBT, zapewniającego im odporność na ścieranie i dobrą przyczepność pod palcami. W prawym górnym narożniku z kolei pomiędzy print screenem i insertem swoje miejsce znalazł specjalny potencjometr, za pomocą którego możemy łatwo sterować głośnością multimediów oraz w razie potrzeby szybko je wyciszyć. Zaraz obok niego na prawej krawędzi umieszczono też przełącznik pozwalający wybrać pomiędzy pracą przewodową a uruchomieniem trybu wireless. Co ciekawe, działa on nie tylko za pomocą dołączonego do zestawu odbiornika, ale również poprzez Bluetootha generacji piątej, dzięki czemu bez problemu klawiaturę podłączymy też do naszego telefonu czy notebooka bez dodatkowych przejściówek i adapterów. Nie jest to zdecydowanie rozwiązanie do grania, ale stricte podpisanie czy ogólno pojętą pracę biurową nadaje się idealnie. Od spodu natomiast znalazł się port USB, od którego w stronę górnej krawędzi obudowy prowadzą trzy kanały do przeprowadzenia w nich w bardziej estetyczny sposób przewodu. Mamy tu również 5 dużych gumowych padów, które dbają o przyczepność, a odpowiednią ergonomię podczas pisania zapewniają nam konkretnych rozmiarów nóżki z dwupoziomową regulacją kąta nachylenia. Tutaj warto też wspomnieć, że port USB położony jest dość głęboko i nie ma wokół niego zbyt dużo miejsca, więc przy korzystaniu z jakichś customowych przewodów warto mieć to na uwadze, bo po prostu nie każdy może się tu zmieścić. Sercem tej klawiatury, a właściwie to aż 82 jej sercami, są przełączniki od Kailha, boksy redy albo boksy blaki do wyboru, czyli liniowce bez wyczuwalnego punktu aktywacji, ale o zwiększonej wytrzymałości do 70 milionów kliknięć. Ja w swoim przypadku mam wersję czerwoną, także właśnie możecie usłyszeć, jak ona brzmi, oczywiście bez żadnych modyfikacji, tak jak klawiatura trafia do nas prosto z pudełka. Dużo mówić tu nie trzeba, klawiatura brzmi po prostu przeciętnie i mimo że zarówno odczucia płynące z pisania, jak i jego wygoda Są jak najbardziej w porządku, tak słychać, że przełączniki nie są fabrycznie nasmarowane, a i w środku obudowy nie znajduje się żadna warstwa wygłuszająca, która mogłaby ograniczać jej rezonowanie. Stabilizatory, choć minimalnie posmarowane, też niestety tego nie odzwierciedlają. Pracują one dość głośno, a szczególnie ten znajdujący się pod spacją, także mogą denerwować jakieś wasze bliskie otoczenie, jeśli będziecie dużo na klawiaturze pisać. No i osobiście trochę bym je dosmarował dla uzyskania lepszej kultury pracy. Na szczęście Endorfy wyszło naprzeciw takim osobom, które lubią trochę pogrzebać i skustomizować swój sprzęt, implementując w nowym Thocku hotswapa, dzięki któremu możemy w łatwy i szybki sposób wymienić fabryczne switche na dowolne inne. Obsługiwane są tu konstrukcje zarówno 3, jak i 5-pinowe, więc nieważne, na jakie finalnie się zdecydujecie, i tak będą one tu pasować. No i dzięki temu rozwiązaniu nic też nie stoi na przeszkodzie, żeby wyjąć i poświęcić chwilę czasu na modyfikację stokowych przełączników, dając im totalnie nowe brzmienie i poprawioną płynność działania, bądź też dosmarować tam, gdzie będzie to wymagane, fabryczne stabilizatory. Podświetlenie oczywiście, jak przystało na konstrukcję gamingową, tu występuje i to w pełnym wariancie ARGB. Jest ładne, nasycone i naprawdę równe, a jedyne przygaszenie możemy zauważyć w dolnej części klawisza z logiem producenta. Co do jego jasności, w nocy nie można mieć zastrzeżeń. Światło dzięki konstrukcji floatki wręcz wylewa się spod keycapów i lekko odbija w metalowym backplate'cie, aczkolwiek w ciągu dnia ta własność troszkę zanika, kolory stają się mniej intensywne, no a samo podświetlenie mniej wyraźne. Pod spacją umieszczono wskaźnik ładowania, który po podpięciu klawiatury przewodowo będzie nas informował o tym procesie, świecąc się na czerwono. Z kolei gdy aktywujemy caps locka, zmieni on kolor swojego podświetlenia na statyczny biały. Generalnie samym podświetleniem i nie tylko zarządzać możemy z poziomu udostępnionej przez producenta aplikacji Endorfy Wireless Keyboards. Dostosujemy tu wspomniane podświetlenie, wybierzemy jego tryb i kolor, zmienimy domyślne mapowanie klawiszy, nagramy makra, czy też ustawimy interesującą nas częstotliwość raportowania. Poza tym w aplikacji stworzymy też sobie różne profile, na przykład z różnymi makrami pod konkretne gry i możemy je eksportować na przykład dla backupu, czy też chęci podzielenia się nimi z kimś znajomym, kto ma ten sam model klawiatury. Brakuje mi natomiast na pewno możliwości samodzielnego wyboru, po jakim czasie nieaktywności klawiatura ma przechodzić w stan uśpienia. Ten domyślny nie jest jakiś radykalnie krótki, ale mimo wszystko posiadanie takiej funkcji byłoby jak najbardziej na plus. No i istotny jest też fakt, że aplikacja działa tylko przewodowo, więc w celu wprowadzenia jakichkolwiek zmian na klawiaturze trzeba ją podłączyć do komputera przez kabel. Można sobie z tym jednak łatwo poradzić, bo dzięki wbudowanej pamięci, która przechowuje nasze zapisane ustawienia, po takiej jednorazowej konfiguracji możemy na jakiś czas zapomnieć o przewodzie. A przynajmniej do następnego ładowania. A prędzej czy później nas ono czeka, ponieważ wbudowany akumulator pozwala nam na około 20-22 godziny nieprzerwanej pracy z podświetleniem na maksymalnym poziomie jasności. Naładowanie go natomiast do pełna trwa około godzin 8, także co drugi, co trzeci dzień urządzenie i tak będzie musiało spędzić noc na ładowarce. No chyba że z podświetlenia w ogóle nie korzystacie albo robicie to dość sporadycznie, to wtedy rzecz jasna ten czas między ładowaniami ulegnie zmianie na waszą korzyść.
Zbliżając się wielkimi krokami do końca, wypada mi jakoś nowego Thocka podsumować. Ogólnie rzecz biorąc uważam, że jest to naprawdę kompletne i solidnie wykonane urządzenie z wieloma udogodnieniami na miarę 2023 roku, jak chociażby praktyczną rolką do zmiany głośności, czy też podwójną łącznością bezprzewodową. Hotswap w standardzie to też niewątpliwa zaleta, która pozwala nam nie tylko dopasować sobie lepiej sprzęt pod własne preferencje, ale też na przykład w razie awarii któregoś z przełączników bezproblemowo i bez rozbierania obudowy zastąpić go innym, nie ingerując w konstrukcję producenta i nie tracąc gwarancji. Z kolei 75% bardziej taki zbity układ zdecydowanie sprawdzi się na małych i minimalistycznych stanowiskach i przyznam szczerze, że mi tutaj nie brakowało absolutnie żadnych przełączników, bo mamy tu i pełny rząd funkcyjny od F1 do F12, jak i też te dodatkowe, najczęściej wykorzystywane przyciski funkcyjne tutaj po boku. Graczy z kolei na pewno powinien też ucieszyć fakt wyodrębnionego print screena do szybkiego robienia zrzutów ekranu, jeśli na przykład zauważycie śmiesznego buga w Cyberpunku i chcecie się nim podzielić ze znajomymi. Całość dopełniają nam bardzo ładnie podświetlane keycapsy z PBT, wsparcie dla pełnego anti-ghostingu i N-key rollovera, tudzież mały gest w postaci nadrukowanych na donglu informacji o obsługiwanym przez niego urządzeniu, dzięki czemu nawet jeśli macie wiele bezprzewodowych odbiorników wpiętych do komputera obok siebie, nie ma szans, że tego pomylicie z jakimś innym. Nowego Thocka 75% kupicie oczywiście w naszym sklepie, także zapraszam Was do linku w opisie, bo tam go właśnie znajdziecie. Znajdziecie tam też jego również pełnowymiarową wersję oraz wersję TKL, do których trafiły dokładnie te same funkcjonalności co do dzisiaj recenzowanego przeze mnie modelu. Swoją drogą TKL-kę już miałem przyjemność recenzować na tym kanale w wersji przewodowej, no ale jednak jeśli nie widzieliście tego materiału, klikajcie tutaj w kartę, żeby go zobaczyć, a tymczasem zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i cześć!